Dzisiaj przygotowuję basen dla piesków, bo jest bardzo ciepły dzień. No też tu robiłam trawę, bo mój tata kosił i tą trawę będziemy suszyć, będzie na siano dla Zuzi. I może Zuzię też później wykąpiemy, jak już pieski sobie wejdą. Majeczka pierwsze wejście do basenu zaliczone w tym sezonie. Podoba ci się? Już wyszło. Chodź. Zobaczymy, czy Sonia wejdzie. Ale raczej będzie się bała. Bo Maja bardzo chętnie, nawet nie musiałam jej specjalnie przekonywać. Dzisiaj jest bardzo gorąco, więc chciała się schłodzić. Sonieczka.
No chodź
Sonia nie chce się przekonać. Maja znowu weszła, a Sonia nie chciała.
Chciała gryźć.
Nie podoba się Soni basen.
Mi się podoba cioranko.
Jeszcze została ostatnia kandydatka do kąpieli. Zuzia. Teraz jej kolej. No ale Zuzia kąpę oczywiście nie dla rozrywki, żeby sobie zamoczyła łapki, tylko żeby ją wyczyścić, bo jak już Maja sobie powchodziła, to teraz Zuzię możemy umyć akurat w tym baseniku. Zuzia wejdzie do kąpieli z kwiatkiem koniczyny. I Zuzia sobie pływa, tu Maja w tle piła wodę. Zuzi dolewamy ciepłej wody, żeby miała troszkę cieplej. No i trochę się wykąpie.
Maja, wejdziesz razem z Zuzią? Chodź. Teraz dam pieskom jedzonko. Dzisiaj karmę z Alfa Spirit. I dam też Soni, tylko nie jestem pewna, czy Sonia zje, dlatego jej nasypię tak malutko, bo nie wiem, czy Sonia będzie chciała. Najwyżej jej dołożę. Więc dzisiejsze jedzonko, tak Maja? Może by Sonia chciała.
Może już nie dawaj.
Zobaczcie, rzucam Mai kulki i wtedy je...
Malutka tam je te kulki podobno.
No przecież widziałam. Zobaczcie, sposób na psa. Ale Soni właśnie bardzo zasmakowały.
Idziemy z pieskami na spacer. Mam tutaj też dla nich smycze, na wszelki wypadek, bo Sonię to raczej zapnę. Maję to jeszcze zobaczę. Poczekaj, Sonię zapnę.
Już zapięte? To temu takie wygląda.
No, te siodełka. Wyglądają jak takie, no pniaczki, no bo to są pniaczki.
No dobra. Dobra, to ja tam wyniosłem, bo gdzieś deszcz zaleje. No jakie ciężkie, nie?
Maja jednak będzie szła spuszczona.
Tu ile drzewa nas nocą do palenia.
A Soniu się na smyczy, tylko że na tej automatycznej flexi, tylko to jest ten mniejszy rozmiar. Ona jest SK i
To są te chwasty, które rosną na działce?
chyba ona jest 5-metrowa, nie 8, jak te smycze, które mam.
To tu tak ładnie kwitnie. To są te jeżyny czy maliny?
Nie wiem, co to jest. Czy to gdzie to jest jakaś dróżka? Nie ma żadnej dróżki, to nie?
Co? Sonia dróżki szuka?
Mówię, że nie ma tu chyba żadnej dróżki.
No nie, to nie się dróżki zrobi. Te dróżki jak kwitną. Nie widziałam, jak dróżki kwitną.
Sonia gdzieś sama leci. Ona gdzieś tam chce iść. Chcieliśmy Sonię przenieść, bo tam są jeżyny i ona zaraz sobie w łapkę wbija.
No i w takim razie niepotrzebne w ogóle były te szalki. To tu giga ma te akacje, te kolce.
Idziesz, Majeczka, idziesz. No tak, no właściwie jej nie były potrzebne szalki. Jak my jej smyczy nie zakładamy. No ale też. My sobie już tu idziemy.
To są dość duże chwasty i ciężko pieskom się potem chodzi. A tak w ogóle to my jesteśmy tu na pagórkach na wsi.
Te dzikie fiołki.
No teraz właściwie zrobił się las z tego, ale to są pagórki, z których właściwie naturalnie zrobił się las. Taki malutki lasek. On się potem łączy tam z większym, ale my będziemy tutaj chodzić w obrębie tych pagórków. Pieski idą szeregiem za moją siostrą. Ja na końcu. No Soniula, teraz trzeba pod tą gałązką przyjść. I tu mamy z górki. Pokrzywy oczywiście. Nie wiem, czy tu się pieski nie poparzą, bo są pokrzywy. Słyszysz? Tu trzeba Sonię przenieść. No ona zaraz się oparzy.
Gdzież tutaj
Tam już trochę w tej jeżynie to już tak łapkę trochę podkurczała.
O Boże. Łapkę prawo kurczę.
Tu jak wejdziesz w te pokrzywy, to też się poparzy. Chodź Maja. Ty przejdziesz. Jesteś większa, wyższa, masz łapki. Już Sonia jest przeniesiona, idziemy dalej. Idziesz, Majusia?
Majka tam tu ze wszystkich piesków daje radę, nie?
Przejdziesz to. Zobaczcie, nie wiem co tu się działo, ale jest pełno piór. Ptaków. Tu nie tylko piór, tu w ogóle coś się działo naprawdę takiego. Nie, spójrzcie, to jest całe żebra. Jakiś ptak tutaj został zjedzony. Pewnie przez lisa. Nie wiem, czy mi filmu nie zablokują, że wam pokazuję drastyczne rzeczy. No ale to tylko właściwie widać żebra, nic tutaj chyba takiego. No i tu. Idziemy, Soniusia. Sonia sama idzie, czy nie chcesz znowu?
To ja czekam, żeby znowu było zniesiona. Na co 10 kroków trzeba jej nieść. Tak jest z
No bo tu są pokrzywy, to ją naparzą w łapki.
A u niej to zawsze pokrzywy, jeżyny, wszystko jest dobre, żeby nie było.
Po prostu to nie jest wygodne.
Jeśli wejdziesz tam, jeśli będziesz szła. Może będzie szła w trochę dróżkę.
No nie wiem, czy długo będzie szła. Tu znowu pokrzywy. Chodź Sonia, może tędy, tu jest dróżka.
Nie są pokrzywy?
Chodź już, chodź, przejdziesz. Chodź. No tu ją połóż.
Nie, nie ma pokrzywy, jesteśmy ten.
Znowu tu też jest dużo pokrzyw, ale chociaż jest taka ścieżka, więc Soniusia nawet chce iść.
Pójdziemy dalej troszkę.
Co, no idziemy dalej. Idziemy ścieżką tu między laskiem a polem właściwie.
My tym polem wrócimy.
Dalej przemierzamy te chaszcze.
Już się pole da.
Co, już do pola doszłyśmy? Jeszcze jak pieski ładnie sobie razem Sonia brudna. I czekają na ciąg dalszy wydarzeń.
Z powrotem w stronę.
A my nie możemy tu na górę wyjść? To...
No nie, bo tam jest pole. Jest wszystko pryskane.
A, to nie, to wcześniej. Aha, to teraz pole.
Z tej strony to malutko może.
Już zaczynamy wracać ze spaceru. Idziemy po pokrzywach. Nawet widać korzenie drzew. I słychać kogoś?
Ta mewia ładnie obróci.
Jakie dziury. Ciekawe, może tam coś mieszka. Zobaczcie, jaka tam duża dziura. Może zajrzymy do nory. Nie, chyba nic tam nie ma. A teraz wchodzimy do lasu, właściwie do mniejszego lasku. I tu wracamy naszym lasem, który kiedyś był sadem. Teraz to jest taki mały lasek tutaj przy naszym domku. Idą wszystkie, idą.
I już doszłyśmy do domku. Chodźcie, pieski. I już jesteśmy w domku. Soniusia wyskoczyła na kanapę. Oczywiście podczas spaceru coś wbiła sobie w łapkę i teraz liże. Co na Soniusia po spacerze? Jeszcze Sonia zmęczona. Tutaj położyła się. I teraz będzie odpoczywać. I ją też boli trochę łapka, bo oparzyła się pokrzywą. Zobaczcie, sobie liże tą łapkę. Ja już będę kończyć. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.